Zobaczcie, co tu się dzieje, patrzcie. Jaka brocha, to jest chyba Swarovski. Matko jedyna, zawijam, słuchajcie. Jest jakaś grażynka. Ho, ho, cześć kochana, jak ty się, jak ty się zwiesz? Nie no, waga, powiem wam, no niespecjalnie, niespecjalnie. Ja wiem, że jestem na diecie, ale to nie jest czas. Skarbiny są. Jakieś lustereczko, księżny. No kochana, jak tam z pieniędzmi u ciebie? No też słabiutko, słuchajcie. Na chwilę, patrzcie, nowy odkurzacz kupili, a stary jakiś chyba wywalili. Wziął. Słuchajcie, patrzcie, jacy niepoważni. Zima idzie za pasem, a oni taki piękny piecyk tu wystawili. No nie, ludziska. Przecież to jest, kurczę, jakieś nieporozumienie. Ludzie, ty, taki pieniądz na ulicy. Co tu jeszcze mamy? Obczajamy. Patrzcie, pizze są. Pizzę powyrzucali, nie. Słuchajcie, tu może być jakaś kolacja. Odważnie trzeba atakować. No, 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 lecimy z tematem. Co my tu mamy, proszę Państwa? Delikatnie jakiś plecaczek księżniczki widzę na dzień doberek. Możliwe, że to jest jakiś Santoro. Powiem wam, no dziecko widzę, że pieniędzy nie zbierało. No słabiutko, słabiutko, bo jakby byłoby miło, gdybym coś tam trafił. Oho, ho, jak to patrzcie. Jakie prezenciska. Trzeba to przenieść. A tam co my mamy? Patrzcie, patrzcie dobrze, bo to już się ludziska ściemnia i nie za bardzo widać. Uuu, tu ktoś się chyba gdzieś wybierał. Chyba muszę coś ogarnąć z tym światłem, bo jest niespecjalnie. No teraz to już jest... O! Widzicie, no teraz to już jest elegancja. Co my tu mamy? Ho, ho, ho. Powiem wam, jakieś lustereczko księżny. No kochana, jak tam z pieniędzmi u ciebie? No też słabiutko, słuchajcie. Cieniutko z kasą widzę u tych dzieci jest. O, jest jakaś Grażynka. Ho, ho, cześć kochana, jak ty się, jak ty się zwiesz? Skąd ty jesteś, kochanie? Przedstaw mnie się. Powiem wam, jakaś taka nierozgarnięta do końca, ale ja nie wiem. Nie jestem pewien, ale, ale chyba, chyba tą całą siatę zawinę. Wiecie co? I w chałupie to wezmę, obczaję, bo tu może być, może nie jakiś tam zjawiskowy pieniądz, ale coś tam może drygnąć. Ciekawe, czy coś w tej walizce jest. Kurde, z tym moim odkładaniem. Powiem wam, że ja tak odłożę, że pewnie zapomnę.
Walizka, myślałem, że tłusta, ale słuchaj, to jest coś. Słuchaj, to jest coś. Trzeba ją tutaj roz, rozdziewiczyć. Zobaczymy, co tu jest. Jakiś porcelany, coś mi tu... O, potłukli, wytłukli. To to w ogóle nie wiem, taka szkatułka. Wziąłbym, ale powiem wam, to to strasznie, strasznie nie na czasie, bo jednak porysuję. Porysuję patelkę, więc niestety to się może nadać jedynie do grzebania, grzebania w kuble, nic poza. Dobra, lecimy, co tu mamy? Tu jakiś chyba zamek dmuchany. Kurde, powiem wam, kiedyś trafiłem taki zamek dmuchany i poszedł w niezłej cenie. Ulala, waga. Nie no, waga, powiem wam, no niespecjalnie, niespecjalnie. Ja wiem, że jestem na diecie, ale to nie jest czas, to nie jest czas i miejsce, żebym ja, żebym ja teraz sprawdzał. Myślę, że jakieś luciki trafię. Co tu mamy? Jakieś renifery? Jezu, przecież do świąt jeszcze, słuchajcie, dopiero sierpień, a tu już święta. No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, no czas leci, jak czas leci, a tutaj jaki kurczak się schował, kurczak. Patrzcie, nowy. Brudny biedak, ale nowy jest. Zobaczymy, może metka, nie no, metka taka, kurczaczku, niespecjalnie, chyba nie ma z ciebie pieniędzy. Dobra, odłożymy cię na chwilę. Patrzcie, nowy odkurzacz kupili, a stary jakiś chyba wywalili. Wziąłbym, nie mówię, żebym nie wziął. W kartonie nie ma, oczywiście. Powiem wam. Uhuhu, a tu co się działo? Chyba jajecznica jakaś była. Zerknę tu tylko delikatnie, bo no lekko powiało, powiało, słuchajcie, smrodem. Tu jakieś wiadra. O, zestaw do malowania, zobaczcie. Kompletny. Hello, hello, dzień dobry. O, może, powiem wam, może, może mnie się uda ten odkurzacz poskładać. Zobaczymy, co... Patrzcie. Wyrzucili odkurzacz, nawet nie wyrzucili śmieci. To jest normalne tutaj, słuchajcie. Waksa, uuu, waksa. Kurde, czyżby to była waksa? Jeżeli waksa, słuchajcie, to ja, ja zawijam, nawet nie ma o czym mówić. Nie ma, nie ma o czym mówić, bo to jest dobra pozycja. Sprawdzimy tylko, czy, czy tu się za tego wywuje. Cholera. Słuchajcie, coś, coś nie, coś nie mogę tego zapiąć. Trzeba będzie to obczaić. Obczaić? No coś nie mogę, nie wiem. Kurde. Tu coś się dzieje, słuchajcie, patrzcie, te jajko. Do jasnej, ciasnej te jajko jest wszędzie. O.
No kurde, patrzcie, nie wchodzi. Albo jest coś wyłamane. Jezu, nie chcę tego, nie chcę tego do chałupy targać, bo będzie delikatnie kwas, jeżeli, jeżeli to jest stegowane. No. Powiem wam, jeszcze się waham, waham się. Odłożymy to na momencik. Patrzcie, jakaś kuchenka jest. Zajechana. Jakieś pudło, jakieś graty. Co jest w ogóle? Co jest w ogóle z tym światłem? No jest słabiutko. O, patrzcie. Jak biorę tu do góry, to jest ok. No teraz to jest zjawiskowo. Nie, no słuchajcie, no musimy się tak przemęczyć. Nie ma lipy, patrzcie, co tu za skarbiny są. Jakaś... Uhu. Słuchaj, ta światło wysiadło, nie, jest. Myślałem, że już to taka bida jest. Coś, coś nie tak. Coś, słuchajcie, jest nie tak ze światłem. Nie wiem. Chyba jesteśmy na oparach. Dobra, zrobimy taki słabszy. Niespecjalnie jestem dzisiaj przygotowany. Widzicie, co się dzieje. No ale nie zawsze można być. Uuu, tutaj woreczki są, zobaczcie, nawet. Ale tu lipa, lipa. Tu, może tu coś, tu coś może wymacane. Są jakieś kartony. Ja już powiedziałem. Nie ma się co czaić. Nie ma się co czaić. Kurde, słabiutko, słabiutko. Oczekiwania. Choroba, tamto żem rzucił, to było ciężko. Powiem wam, oczekiwania były dosyć duże, a tu zobaczcie. Nie wiem jak z tym odkurzaczem, kurde. A to co tu jest? Dlaczego to jest? To jest odmykane jakieś. Lipa, z tego nie będzie pieniądza, proszę państwa. No kurde, ten odkurzacz, on się, zobaczcie, widzicie? Nie wiem, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. On się nie zapina tutaj. Albo jest tu coś zepsute, albo po prostu wieczorową porą to nie chce mi tu zagrać. Jezus Maria, już zobaczcie, jak jestem agresywny w tym temacie. Albo tu coś się zategowało, zobaczcie. Tu, tu coś, ten bolec chyba jest. Coś mi się wydaje, ale naprawdę mnie się... Tak, tu coś jest. Nie chce mi się tego na chałupę targać, dziadostwa. Bo to jest dosyć ciężkie. Tu jest jakieś jeszcze skarbiny siedzą.
Co tutaj macie? Niespecjalnie. <gasps> Zobaczcie, co tu się dzieje, patrzcie. Jaka brocha, to jest chyba Swarovski. Matko jedyna, zawijam, słuchajcie. Zawijam, to jest, to jest jakiś ten. Kolce, słuchajcie, to są kolce. Powinien być jeszcze jeden. Patrzcie, jest. Zobaczcie, co się dzieje. Wy nie widzicie tego błysku. Kurde, kamera nie oddaje. Światło jest dosyć dzisiaj słabiutkie, no ale nic nie zrobimy. Może jeszcze jakieś lukniemy, może jakaś perła jeszcze się znajdzie. Nie, słuchajcie, nie ma. Jest tylko jakaś taka dziwadło. Dziwadło, nie wiem, co to jest za dziad. Tu mamy jakiegoś lwa. Coś w ogóle widzę, że chyba po sezonie, wiecie co? I on... O, ta żmija jest świetna. Ta żmija jest świetna dla takiej beki. Coś tam się kręcą. Słuchajcie, nie wiem, chyba wezmę te do malowania szparagały, bo się zawsze przydadzą. Gdzie to były te... Aha, i te, te, te lalki w chałupie obczajki. Gdzie są te lalki? Matko Boska, żebym się, słuchajcie, przestraszył. Jezu, ja już od, odwykłem, odwykłem od wieczornego grasowania. Człowiek w jakichś nerwach, w jakichś takich stresach. Sami widzicie, co się dzieje. No, niekomfortowo, niekomfortowo jakoś jest. No tam jeszcze jakieś bajzle są. Nie wiem, co odchodzić, trzeba wszystko tutaj przejrzeć. Niespecjalnie. Jakieś badziewia, a tutaj... A słuchajcie, jajka wywaliłem, jakby ktoś reflektował. Są jajka, nie wiem, jak tam ze świeżością, podejrzewam, że niespecjalnie, ale, ale są, kurczę. A zobaczę tylko ten odkurzacz, jaką końcówkę. Bo ja, słuchajcie, ja w chałupie to mam pełno. Jezus Maria, co tu się zadziało, zobaczcie. Matko Boska, kobito. Kobito. Ja nie wiem, jak ona odkurzała, słuchaj, ta. Nie, nie jest dobrze, słuchajcie, nie jest dobrze. Odkurzacz niby fajny, ale no lekki dramat, kurde, parę złotych by było do wyciśnięcia, ale słuchajcie, odbijam, odbijam, no niestety. To mnie przerosło, to mnie przerosło. Uciekamy, zawijamy co nasze, no i co? I widzimy się chyba na jakimś oględzinach, ale muszę coś ogarnąć z tym światłem, bo jest, zobaczcie, no jest dosyć słabiutko, nie wiem. Koszta, kurde, koszta wzrastają, a nie ma dochodów, no.
Nie wiem, czy brać tego kurczaka? Co ty chcesz? Chcesz, żeby cię uratować, czy nie? No śmiało, no, no mów coś, kurczę. Powiem wam, no strasznie jest, strasznie jest jakiś taki zamknięty w sobie, jakiś, nie wiem. Wezmę go, wezmę, już nie będę taki. Dobra, proszę Państwa, robimy, robimy po przegląd, co tam się udało nachapać wczoraj. Zobaczcie, odkurzacz wyrzucili nawet z tymi, ze śmieciami. No, to też, to też świadczy o zaradności jednak personelu, bo po, po diabła, słuchajcie, jeżeli to i tak idzie na śmietnik, to po co to ogarniać? Ale patrzcie, ile dali naklejek, że to jest ten, że to jest sprzęt sklepowy do odkurzania na róże też jest, zobaczcie. Ja już sobie załatwiłem taką drugą rurę, powiem wam, i będziemy robić przeszczep. Bo tutaj totalna jakaś partyzantka była robiona, słuchajcie, pewnie jakiś taki agent zero siedem podobny do mnie. No ale pierwsza rzecz najważniejsza, czy on zagada. Czy on zagada, bo jak on nie zagada, to... Ulala, ludziska! No i proszę bardzo. Proszę bardzo, nie ma to jak bal z samego rana. Elegancko, już mnie się podoba. Jest rozwojowo. I kurczę, powiem wam, patrzcie, pisze dwieście watów. Nie wiem, czy on tyle ma, ale już teraz odkurzacze się nie zdarzają z taką mocą, więc bardzo fajnie. No jest trochę styrana, ale podejrzewam, że wezmę, słuchajcie, szmatę, trochę tutaj obgarnę i będzie elegancko. I tu jest uszkodzony, ale zobaczcie, jak strasznie agresywny personel tam w tym sklepie był. Tutaj coś jest z tym pstryczkiem. Ale będę miał, ja lubię, słuchajcie, lubię takie zabawy. Wyłączę sobie jakieś romansidło, romansidło i się z tym po prostu pobawię, bo lubię takie rzeczy. A tu, bo tamta końcówka jest taka specjalistyczna, widzicie? Ale spokojnie można tutaj, widzę, te dwa bolce podejrzewam, że pyknie się i tu jest podobnie i zrobię przeszczep tej z tego, nie? Wiadomo, o co chodzi. No musi, musi, musi to się ludziska finansowo mi spinać jakoś. Patrzcie, jakie te brochy były wczoraj. Nie widzieliście tego blasku. One są do doczyszczenia. To jest złoto. Nie, nawet nie pytajcie mnie, czy to jest złoto. Normalne, przecież ja badziewia nie bierze, nie bierę. Już mnie znacie trochę. Dobra, zaraz uporządkuję i wracamy. Ten odkurzacz muszę na dole gdzieś zaparkować. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Zobaczcie, jakie te brochy już złote. Nie wiem, chyba już nie będę wam tak pokazywał, nie będę was denerwował. Ale słuchaj, ta to jest majątek, to jest majątek. Z bliska weźcie jeszcze luknijcie. Patrzcie. No nie oddaje, no jednak aparat nie oddaje tego. Zobaczcie, jakie to są szczegóły. To jest normalnie, to jest jubilerska robota, co ja wam będę gadał. No dobra, lecimy z tymi. Były takie, powiem wam, po drodze przechodzę, patrzę, jakieś książki leżą. I mówię, no zainteresuje się western jakiś, te sprawy kiedyś się oglądało, słuchajcie.
I A. I Anbella, nie wiem, dziwne troszeczkę imię. Ulala, nie no, ta książka. Zobaczcie, i mówię se wezmę, bo otworzyłem pierwszą stronę i mówię, no komiksy, no komiksy, ale jazda. Za dzieciaka przecież się kupowało Kajko i Kokosz. I co tam jeszcze było? Słuchajcie, weźcie mi przypomnijcie, bo już nie pamiętam. Kajko i Kokosz na pewno były. O, to jeszcze z czegoś, z czegoś było, ale w... kiedyś to była klima na te, te, na te komiksy, no, ma, no wariactwo było. Teraz nie wiem, może ja się nie interesuję, ale wydaje mnie się, że nie ma. Zobaczcie, tutaj jakieś scenki, tu jakieś smoki, teges, teges, majonez. Nie, to już chyba nie jest komiks, chociaż może tak troszeczkę nawiązanie, nie, to już jest jakaś taka książ-, książeczka, ale raczej taka chyba dla dzieci. Nie wiem, po co żem to wziął. I tu następno, to to już musi być komiks, bo jest. Patrzcie, już kolorowy, ale jakie te świetne grafiki są w starym stylu. Ja w, byłem, słuchajcie, zafascynowany komiksami, naprawdę. Lubiłem, bo to były takie szybkie treści. Nie za wiele trzeba było czytać, a historyjka, historyjka się składała. Dobra, lecimy tu, weźcie mnie, nawet nie oceniajcie, czym ja się zacząłem bawić. Słuchaj, ta będę miał tu taką, jak to się nazywa? O, tu się chyba trzeba coś nadusić, serduszko. Nie. Dobra, nie będę tutaj za bardzo agresywnie, bo to się może źle skończyć dla tego serduszka. To jest, jak to się nazywa? Ostatnio, kurde, widziałem taką piękną drewnianą na wystawce i się, słuchajcie, ze znajomym zastanawialiśmy, jak to się nazywa. Kurczę, no jest taka nazwa, taka dziwna, niepasująca do łazienki w ogóle, ale to się daje do salonu w pokojach chyba takie dla kobiet. Dobra, weźcie, napiszcie w komentarzach, bo po prostu szkoda odcinka. Tutaj mamy jakąś, nie wiem, Grażyna, Aneta, nie wiem, też jakaś wielkooka. Oki ma kochana, kiedyś się mówiła, oczy jak guziki, ona centralnie. Taka Agatka, nie, sto procent. Jacek i Agatka była taka, taka bajka i ona jest do tej Agaty, no może niespecjalnie, ale trochę jest podobna. Dobra, Agata to jest chyba twój sprzęt. I patrzcie, mi się nie przypomniało, że to koszetka. O, tu mamy jedną lalkę z tych, to jest chyba Monster. Mogę się mylić, no trochę miałem do czynienia. Ale zobaczcie, jaka poszła ewolucja, nie? Tych, tych lalek. To chyba z jakiejś bajki, nie wiem. O matko, Monster High to była taka, taka bajka. Coś mi te lalki lecą, nie, nie trzymają mnie się. Na miniaturkę będziecie spokojnie, dziewczyny. Dobra, ty się też tutaj rozłóż. Kiedyś były Barbie, kobiety, dzie-, dzieciaki i Barbie się bawiły, a ta to nie wiem. Dziecko tej Monster? No jakby taka chyba jeszcze nie zepsuta. Co ona ma we włosach? Matko, jakąś myszę. Skąd te dzieci to biorą? Skąd te dzieci te takie małe Dziadulki biorą. O, patrzcie, następną dziewczyno, weź się odziej trochę, no ludzie, tu jest kamera. Matko Boska, słuchajcie, wstydu nie ma, wstydu nie ma na tym świecie. Może znajdę coś tam, niech ona coś narzuci, jakiś może chociaż beret. No nic nie ma, słuchajcie, nic, no co ja ją po prostu, nie mam co jej, co jej dać. No wezmę jej tak, rzucę ten, żeby tak, wiecie, do filmu chociaż. Ulala, tu coś jest. Słuchajcie, tu może być, kurczę, ja już oczywiście nie wiem, co to jest, jakiś domek, słuchajcie, ale, ale lipa, to może ta mysza tutaj mieszka. Mysza, wpadaj tu. Może. Słuchajcie, i po co takie rzeczy się robi? Nie mam pojęcia. Może to dla tej myszy. Nieważne, nieważne, nie skupiajmy się. Perły są? Nie, to nie perły, myślałem, że to perły. Ale te dzieci, kiedyś to jeszcze dziecko, słuchajcie, oszczędzało pieniążki. Coś tam można było w tej portmonetce znaleźć, a teraz pusto, słuchajcie, teraz pusto, nie wiem, dzieciaki na bieżąco. Nienauczone oszczędzania. Kiedyś to każdy oszczędzał, a teraz to frrr, poleciała i wydała. Prrr, poleciała, wiecie, czajcie, o co chodzi. Jaka portmonetka, matko jedyna. Nie pytajcie się, po co mnie to. Słuchajcie, nie pytajcie się, po co mnie to, bo ja to będę zaraz na internet wystawiał. To chyba ciasta robiła, zobaczcie. Ja absolutnie nie bawię się lalkami. Nie, nie, nie. Aż, aż tak ze mną to nie jest. Proszę Państwa. A to jakby farbki. Nie wiem. Albo jakieś takie, no widzicie, to jedną ręką to... Nie wiem, czy to farbki. No, jakaś taka modelina jakby, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. Jest jakaś modelina. Nie wiem, to chyba będzie, wezmę to wywalę, bo to nie wiadomo, co te dzieci z tym robiły. Okulary jakieś, kurde. Hu, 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 słuchajcie, jak ja bym tu zarzucił takie rajbany na ten, albo to są do tej Agatki. Agata, to twoje są? Może jej, słuchajcie, może jej, nawet jej pasuje. Jakaś, no, ach, słuchajcie, no jakaś gapa taka. Nie mam pojęcia, o co chodzi. To chyba też taka torebka. Nic mi się tu nie spina, nie, nie, człowiek się nie bawi, na, wiecie, na co dzień takimi <laughs> zabawkami, więc mu się nic nie spina. Dobra, już chyba widzicie, o, tu chyba operacja jakaś była. Mu, tu, hu, która to taka, która tutaj taka pielęgniareczka jest? O, tu mi się, zobaczcie, coś mi się tu klei w tych bałaganach. Nie, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, jak to, to moje rękawiczki już tu. Jak coś wiecie odnośnie tych zabawek, już nie idźmy w tym kierunku, kończmy ten odcinek, bo naprawdę zmienicie o mnie zdanie. Ja się zaraz biorę chyba za ten odkurzacz. Nie jestem pewien.
Uhuhu. Patrzcie, jak tu by pasowało to. No elegancja, elegancja ludziska. Dobra, kończymy wypoczynek. A, w ogóle was przepraszam za te, za te zakłócenia w transmisji z tą, tą latarką. No już ją naładowałem. No, słabiutko to wyszło. Kiedyś o godzinie, kiedyś o godzinie dwudziestej pierwszej to jeszcze można było latać. Pogoda była pikna, nie? A teraz to już ciemnica, słuchajcie, ciemnica. I znowu nas zmuszają, żeby palić światło całe dnie. I znowu będą ściągać z nas pieniądze. Ludzie już ledwo dają radę, słuchajcie, widzicie, po kubłach trzeba grzebać, coś tam sobie jakoś radzić. Ciągle podkręcają nam w tym życiu tą śrubę. Ja nie wiem, nie wiem, niedługo po prostu na bruk, na bruk wszyscy pójdziemy. Co wy na to? Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Pozdrawiam. Dzięki w ogóle za komentarze, uwielbiam je czytać. Mam nadzieję, że wy moje też. Trzymajcie.